Witajcie, witam was na dzisiejszym filmie. Dzisiaj Zetor już z niecierpliwością czeka na prasę. Ja szybko odpalam, bo już rosa idzie. Powoli się ćmi. siedemnasta dwadzieścia trzy. Przed chwilą to zgrabiliśmy, no pół godziny temu, trochę dłużej. Ja teraz szybko zapinam prasę i lecę to prasować do Fergusona, później weźmiemy przyczepę i będziemy to zbierać. No i czemu mi tu staje? Patrzcie, stanie przede mną auto. Dobra, lecimy teraz na tamtą łąkę naszą. Zetorem będziemy prasowali. Myślę, że około trzydzieści balików będzie. Fajnie by było, jakby było pięćdziesiąt, bo no czym więcej, tym lepiej, żeby nie musieliśmy kupować. Tak na pewno nam braknie tego siana, będziemy musieli kupować, bo za mało łąki mamy. Dwa hektary łąki by się przydało, żeby jeszcze coś sprzedać. Na tyle krów, co my mamy, no to trzeba tego siana. Od gospodarza tam kupiłem dwa baloty takie wielkie we wrześniu. Przez lipiec i przez sierpień chyba ze cztery kupiłem. Dobra, prasujemy. No, tu nawet nie obstawiałem trzydzieści belek, a te mniejsze belki robimy, to tu będzie ze sto belek. Ponad sto tu będzie. Inaczej jak prasujemy słomę, a inaczej jak łąkę.
Zaraz zobaczymy, ile będzie balików. siedemdziesiąt na pewno. Ponad siedemdziesiąt. Przejedziemy koło tego balika. Tu gdzieś trzeba przejechać. O, tu i to wziąć. Dokładnie siedemdziesiąt jeden balików. Prasę składamy i lecimy. Będzie ciężko tu podlecieć z prasą, bo prasa dość ciężka jest. dziewięć na godzinę, ale idzie.
Nic nie jedzie, to lecimy. Presą źle się jedzie, bo presa jest szeroko, żeby jeszcze kogoś wymijać, to się dopiero źle jedzie. Tu się skręcamy. Tu skręciliśmy. Dobra, na razie zatorę nie odpinamy od prasy, tylko gasimy go tu, zamykamy, niech stoi zator, jutro ogarniemy. Fertka palimy i lecimy. Dzięka. Przepuścił nas. Lecimy do sąsiada po przyczepę. Dzięka, że nas puścił. Od sąsiada przyczepę wzięliśmy, bo nie jest wysoka, tak jak nasza. W przyczepie sprawne światła są. Migacz prawy jest, lewy też jest. No, zadbana przyczepa. Migacze są.
Układamy belki. Dobra, włączamy autoload. Lecimy. Zbieramy wszystkie belki. Może nam tu wejdą, może nie, zobaczymy. Fajnie, bo autoload jak jest, to idzie to szybko. Nie trzeba się męczyć, układa się to dokładnie. Porzucamy trochę belki.
Powoli lecimy. No i trzeba będzie Zetora. Odpinamy przyczepę Fergusona. Wyjeżdżamy samym Fergusonem, tu jest bieda ujechać. Zobaczymy, czy Zetor da radę. Bo no tu jest tak mokro, ten róg tu, dół, tu jest mokro, przyczepa już tu zaczyna siadać. <clears throat> Szybko trzeba Zetora wziąć. Może Zetorem uda się wyjechać. Ja widziałem, jak to z prasą było ciężko, jak tam prasa nam bokiem szła i siadała. No może się uda Zetorem wyjechać, bo większego ciągnika nie było trzeba, ani na dwa szarpać. Parę belek na przyczepie, a, a tu już problem, bo przyczepa siadła. Przyczepa siada, bo miękko jest, koła wpadają w ziemię. Traktor też mokro, jak i no ciężko, to od razu klejże. I zaczyna się kopać, bo tam jest błotko. Może Zetor większa moc, opony większe, ciężejszy jest. Może to tam wyciągnie tą przyczepę. No myślałem, że Ferguson da radę. Trzydziestki nie brałem, bo wiedziałem, że tu świetnie z tą przyczepą, bo tu jest mokro. A tu samym traktorem wyjechać nie idzie. Zetor jedzie, bo jedzie, ale ma ciężko.
trzydzieści dwie belki to już jest połowa, sześćdziesiąt belek chodzi, więc będzie tu jeszcze raz trzeba obrócić. Jak tu już Zetor się kopie, już Zetor tu też nie daje rady. Jest ciężko ujechać już. By na linię nie było trzeba ciągnąć. Patrzcie, jak przyczepa siada, to w oczach widać, że ona siada. No na szczęście to na zimę, bo łąka by była zryta fest, bo tam kopaliśmy się, tu Zetor tą trawę też zrywa. Tu jeszcze parę belek z tej strony ciepniemy. Będzie w jednym ujechać jeszcze teraz. Ta belka z dziesięć kilogramów waży. Nawet więcej jak dziesięć. Z piętnaście waży. Belka jedna. Jakby tu była ta tona, ale coś na przyczepie jest. To jest ciężko ujechać. Zetor gaz w podłogę i musi iść. Ferguson się tam kopał. Zetor też ciężko ma, ale idzie. Tu belkę ciepniemy.
Ja myślę, że wyjedziemy jakoś powoli z tej łąki. Długi film. No dobrze, że liny nie było trzeba brać i Fergusona potargować. Tu przyczepę tylko odpięliśmy i już wyjechał. Dobra. Stanęliśmy, rzucamy te dziesięć belek. Ciemno już jest fest. To już jest końcówka października. To już jest coraz ciemniej. Mamy godzinę osiemnastą, nawet nie ma osiemnastej. A już ciemno. Aby my tych belek tylko nie zgubili. Dobra, i lecimy. sześćdziesiąt dwie belki tu mamy. Więcej już nam tu nigdzie nie wejdzie. Ładnie ułożone. Dobra, tu zostało ile jeszcze belek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, zachęcam zostawić subika, lajka, bo toś taki ciekawy film. Już to już tam jedzie.
Ciekawy film ze zbierania belek i sprasowania na lekka wtopa tam była Fergusonem, ale Zetor wytargał przyczepę, ciężko miał, bo ciężko ją miał wytargać, kopał się, ale udało się. Dobra, ja film kończę, bo Zetor sami odjecha- odjedzie. Ja tu jeszcze raz przyjadę po te dziewięć balików i widzi- widzimy się w następnym filmie, prawdopodobnie z kopania tego buraka cukrowego. Więc trzymajcie się, na razie, cześć, siema.